Witam, znajdujemy się w pizzerii Tropicanie w Śremie. Dzisiaj wraz z Frankiem pokażemy Państwu, jak przygotować naleśniki. Naleśniki przygotujemy dzisiaj na słodko. Można również zrobić na wiele różnych sposobów, jak i na słono, jak i na słodko. Tutaj mamy ciasto, które wcześniej przygotowałem w proporcjach 300 ml mleka około 250 gram mąki, jedno jajko, szczypta soli, około 2-3 łyżki cukru. Tutaj mamy dzisiaj przygotowane owoce, z którymi właśnie będziemy robić, z serkiem śmietankowym oraz nutellą. Tutaj właśnie wcześniej mam skrojonego ananasa, a Franek pomoże mi skroić banana i gruszkę. Tutaj mamy gruszkę, którą wcześniej już obraliśmy. Pierwszą połówkę Ci, Franek, pokażę. Skroimy w drobną kostkę. O tak. I teraz możesz, Franek, skroić drugą połówkę gruszki. O, tak jest. Uwaga na palce. O, trochę Ci pomogę. Przesuniemy tutaj bardziej. I pak, i pak. Odłożymy sobie do foremki. I teraz banana. Też w plasterki takie. Uwaga, żeby nam nie spadło. Uwaga na palce, bo... Dobra, tutaj już Ci tą pomogę. I też przekładamy. Tutaj mamy właśnie przygotowane składniki, z których będziemy za chwilę po smażeniu składać naleśniki. Zaczynamy smażenie naszych naleśników. Patelnia i oczywiście wcześniej przesmarowana lekko, dosłownie lekko oliwą, by się nam nie przyklejało. Więc rozgrzewamy patelnię, czekając jak się nam rozgrzeje. Lejemy ciasto, trzymaj Franek, niecałą nabierkę, trochę nałóż, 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 ok, i nad patelnią. Polej na środku, te ciasto nam się ładnie rozpłynie, ok, pasuje. Bierzemy trochę na lewo, prawo. Tego lepiej nie próbujcie w domu. <laughs> Drugi sposób, oczywiście nie podrzucając, przekładając za pomocą kopystki drewnianej. Chwytamy, tak i smażymy dalej.
Usmażone naleśniki wcześniej, teraz będziemy przekładać właśnie serkiem, nutellą i wcześniej przygotowanymi owocami. Wracając do czasu smażenia, to czas smażenia to jest około minutkę, półtora z każdej strony. Zaczynamy przekładanie, więc Franek, wybierz sobie, z czym byś chciał sobie zjeść dzisiaj naleśnika.
To ja bym chciał sobie zjeść z nutellą.
Nutellą, no to bierzemy nutellę. Weź sobie ile chcesz nutelli, posmaruj sobie naleśnika w środku. Nie żałuj, sobie ci pomogę trochę może, co? Albo sobie jeszcze nałóż jedną łyżkę. Śmiało. Pomóc ci?
Nie, jest to.
Dasz sobie radę, okej. To ci pomogę, przytrzymam. Okej, teraz
Teraz jeszcze bym chciał z bananem.
to banana, to nakładaj sobie banana.
Myślę, że starczy.
Coś jeszcze?
No, jeszcze cukier puder.
Cukier puder, czy do góry posypiemy? Do góry może, co? Będzie lepiej wyglądało. To teraz zawijamy. Tak, w rulonik sobie zawiniemy. Pyk. I przełożymy na talerz. Posyp cukrem pudrem. Dobra. Drugiego zrobimy z serkiem. To już ja pokażę. Serek waniliowy. Rozsmarowujemy. Damy troszkę gruszki, ananasa i zawijamy. Robimy w takiego trójkąta. W ten sposób posypiemy cukrem pudrem. I na koniec polewę. Franek, którąś chcesz, malinową, czekoladową?
Czekoladową może to ja poleję.
To polej.
Te dwa?
Te dwa. Tak, żeby to fajnie wyglądało. Nie żałuj.
Nie no, tyle wystarczy, przecież ładnie wygląda.
Ok. I proszę bardzo.
Teraz będę robił sam jednego naleśnika i zaczniemy może znowu od Nutelli.
Tutaj Nutella. Nie żałujemy. Oczywiście Nutelli. Tutaj teraz kręcimy łyżką. Można sobie podtrzymać naleśnika, jak nie jest gorący, żeby nie latał. I jak rozsmarujemy, to dodajemy jeszcze owoce, czyli jak na przykład banan. Tutaj, tutaj, tutaj i jeszcze możemy dodać gruszki. I jeszcze trochę ananasa, bo ananas jest bardzo zdrowy. Teraz zawijamy i możemy go tutaj przenieść.
Ok. Obrócimy go może tak. Ci pomogę.
Dobra.
I gotowe. Cukier puder, polewa
Cukier puder i polewa, myślę, że będzie dobrze. I jeszcze polewa. Jak polaliśmy,
i prezentacja Franka naleśniki.
jeszcze zrobimy jednego naleśnika. To jeszcze możemy zrobić teraz może z serkiem waniliowym. Rozsmarowujemy. Dodajemy polewę, nie, polewa to na koniec. Owoców nie musi być. To teraz może zrobimy bez owoców, tylko może w środku zrobimy trochę cukru pudru. O. I polewkę robię.
Inwencja twórcza.
To będzie taki inny.
Teraz zawijamy.
I damy na ten drugi talerz, bo tu już mamy pełno.
No tutaj się zmieścimy, chodź.
Zmieści się?
No.
Okej.
I teraz jeszcze możemy trochę polać, bo czekolady nigdy za wiele. Tutaj jak polaliśmy. I oto są nasze naleśniki. Jeśli nie macie czasu na zrobienie takich naleśników, możecie u nas zamówić w pizzerii Tropicana na dowóz lub na wynos.